To jest właśnie ta mała restauracja, gdzie oni tutaj prowadzą ten biznes. To założone jest rok temu. Płaci się wszystko w gruncie rzeczy Alipay, Zhifubao. Przy okazji cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Członkowie rodziny pracują. Kim już znacie. Ma jakąś prezentację wystrojoną jak stróż w Boże Ciało. E, bardzo ładnie w biało-czarnym. No i oferują e, 就告诉他们我拍视频是告诉朋友们拍视频的那个。Tutaj jest urządzenie do robienia do pary. Tutaj robią właśnie te, to są e, pierożki ryżowe w środku. Um, i tu są Xiaolongbao. I tutaj właśnie pracują nad tym. Bardzo fajna sprawa. dziesięć tysięcy. Rozmawiałem z właścicielami dziesięć tysięcy wcześniej. To klucze na zamówienia przez e, e, dostawców. Rozmawiałem wcześniej z właścicielem i on właśnie mówił, że dziesięć tysięcy tak na rękę im zostaje. Mój prezent urodzinowy od Kim. Tutaj mamy słodki ocet i lokalne. 是安徽的还是湖南？湖南的。Hu, Hunan, Hunan. Ostre papryczki. Bardzo popularne w restauracjach. Bardzo popularne w restauracjach. I'm the star here. <laughs> Bardzo popularne w restauracjach. Mają maszynę do wyparzania. Czysto jadam tutaj często. Powiem wam, że jadając w tym miejscu jeszcze nigdy mnie nie pogoniło. Jednorazówki, patyczki. Oczywiście płacenie kodem. Mąż i żona z tyłu pracują ciężko. Yy, mają przygotowane to wszystko dziennie, dzień, dzień, dzień zmywają to do czysta, także nie ma jakichś żadnych specjalnych reakcji. Nie ma specjalnych... A, że, a, to nie mają jakichś specjalnych... Ja nie mam tutaj specjalnych reakcji żołądkowych. Może to być kwestia przyzwyczajenia. Może to być kwestia tego, że są czyści. Ja podejrzewam, że są czyści i dużo, dużo mają klientów. A tu są Xiaolongbao, czyli a, małe smocze pierożki. Zaraz wam pokażę, jak to się miesza. No. I w tym biznesie pracuje cztery osoby. Ja mieszam słodki ocet. Nasza odzyba. I słodki ocet i mieszam ostrą papryczkę. Ostrą papryczkę, do tego zamówiłem sobie jeszcze, to jest właśnie ostra papryczka. Wszechobecna ostra papryka. Czytałem ostatnio fantastyczny artykuł. Ostra papryka przyszła z Portugalii do Chin w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku z zakonnikami. Rozprzestrzeniła się bardzo szybko po Chinach i stała się w gruncie rzeczy wszechobecna. Nie wiem, jak się tłumaczy słowo ubiquitous, wszechobecny. Także Restauracyjki standardowo mają w zestawie mają czy to Coca-Colę, czy to chusteczki są standardowe na stole. Jak będziecie w Chinach i wejdziecie do restauracji, która nie ma chusteczek, uciekajcie, gdzie pieprz rośnie, bo nie ma wartości. Prawdopodobnie brudna, tania i właściciel jest sknerus. Mm. Mm. Gorąco. 不要放盐味精，盐味精不要放，我来切子。Właśnie powiedziałem, żeby nie, nie dodawali mi soli ani M S G do mojego bakłażana, bo, bo nie mogę tego jeść. One są bardzo gorące, w środku mają taką zupkę. Teraz poprosimy Kim o demonstrację. Ja xiaolongbao, 一点点打开吧。就一点点。Ok. Sposób jedzenia. Odgryza się i widzicie? I w środku jest taka zupka mięsko. No, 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 不要，不要浪费。I w środku jest taka kuleczka mięsna w tym pierożku i ona jest zanurzona w rosołku. I ten rosołek w środku jest bardzo gorący, trzeba ostrożnie bardzo jeść to. Także przysmak lunchowy, bardzo fajny, lekki. To jest na słodko, warto dodać. To jest na słodko robione. E, praktycznie jest dostępne w całych Chinach. Oryginalnie pochodzi to z Kunshan, niedaleko, gdzie jest moja fabryka, gdzie jest fabryka mojej firmy. E, I tam się zaczęło, e, zaczęli robić te pierożki z nadzieniem krabowym. I też robią pierożki podobne, tylko takie jakieś trzy cztery razy większe. Do środka się mieści cała praktycznie miska zupy w miejscowości Yangzhou. A jeszcze raz otworzymy pierożka, dakaj. Jeszcze raz otworzymy pierożka, prezentacja, boom, ok. A i w środku widzicie mięsko, zupka, eleganckie, warzywka. 绿色的东西是咸菜吗？蔬菜、韭菜、白菜、芥菜，什么菜？
只有肉，
九龙，我九龙，只有龙，OK，OK。
只有肉，only meat。
Tyle na dzisiaj. Mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Dziękuję, że popatrzyliście i zjedliście ze mną lunch.